Katarzyna Stypuła, witajcie. Mamy połowę września. I spójrzcie, widać coś czy nie widać? No niestety, mamy już pierwsze symptomy, objawy jesieni, która nadchodzi wielkimi krokami. Dzisiaj mgła, czyli wilgotność powietrza ogromna i ta mgła, no niestety nie jest już tak szybko osuszana wilgoć, jak wcześniej było to latem. Spójrzcie, ogromne krople rosy, co również przekłada się na nasze róże. Mają teraz może wielkiej wilgoci, więcej wilgoci, bo popadało ostatnio sporo, dostały więcej wody, ale liście otrzymują też więcej wilgoci z powietrza. Oczywiście zaczną się już pierwsze symptomy czarnej plamistości czy innych chorób. No niestety nie mamy na to wpływu, bo mamy temperatury, jakie mamy u nas i wilgotność i temperatury. Bywało już nawet kilka nocy, gdzie mieliśmy tylko po cztery stopnie. Więc tak jak drzewa zaczynają się szykować do jesieni, gubić liście, tak samo róże już teraz nie będą miały tak efektownych liści na pewno jak w czasie lata i na wiosnę. Nadal kwitną, oczywiście najbardziej obficie kwitnie większość odmian rabatowych i okrywowych. Pozostałe odmiany również będą jeszcze wypuszczać kwiaty. Oczywiście nie tak obfite będzie to kwitnienie jak kwitnienie letnie, ale zerkniemy, co się dzieje w szkółce, bo w szkółce oczywiście już zaczynamy się szykować do kopania, ale to pierwsze prace organizacyjne, bo jak wiecie, róże muszą zdrewnieć, krzewy muszą wejść w odpowiednią fazę, tak żebyśmy mogli wykopać i wszystkie krzewy mogły pójść dalej do, kolejno do ogrodów, bo oczywiście zbyt wczesne kopanie powoduje, że pędy będą gnić, obumierać, czarnieć i to nie jest zbyt dobre, żeby zbyt wcześnie kopać nasze krzewy. Mamy już połowę września, temperatury nas nie rozpieszczają, bo poranki już bywają dość chłodne. Ostatnio są za nami też intensywne opady deszczu i spójrzcie, róże pnące już przekwitły, gdzieś pojedyncze tylko pokazujące się kwiaty, a miniemy kretowisko. Ostatnio nam tutaj dokucza kret, a róże okrywowe nadal w pełni kwitnienia. Tutaj przypominam młode sadzonki, sadzone pod koniec maja. Tutaj jest ich pierwszy rok na tej rabacie. I spójrzcie, i chyba wszyscy wiedzą, czemu te róże cieszą się coraz większą popularnością i coraz częściej są sadzone na waszych rabatach, bo Niezmiennie, nieustannie kwitną, nie ma problemu, nie musimy ścinać i usuwać tych przekwitniętych kwiatostanów, a róże same pobudzają się do działania, kwitną nadal. Spójrzcie, tutaj masa pąków, które mam nadzieję pogoda jeszcze pozwoli im super zakwitnąć, bo tak jak tutaj spójrzcie, jeżówka na razie nie usunięta, być może będziemy zbierali z niej nasiona do wysiania na kolejne lata. Ma już ten najlepszy czas letniego kwitnienia za sobą, tak spójrzcie. Róże okrywowe nadal nas cieszą, nadal zdobią rabatę, nadal wprowadzają do niej kolor i stąd właśnie wynika ich coraz większa popularność, niezawodność, trwałość i powtarzalność tego kwitnienia, więc to nieustające kwitnienie na rabatach, zdrowa całość krzewu właściwie, bo i pędy, i liście nadal zdrowe, no i oczywiście zimotrwałość, czyli odporność na przemarzanie w naszym klimacie. Jesień przed nami i spójrzcie, jako ciekawostkę pokażę Wam przede mną odmiana Święta Tereska. Spójrzcie, jak mocno pociemniały jej płatki. Odmiana, która była niemal bielusieńka podczas swoich pierwszych kwitnień, zwłaszcza kiedy były upały. Na tej sadzonce lepiej to widać. A teraz, kiedy nie ma już tak intensywnego słońca, kiedy dostaje dużo więcej wilgoci, bo ostatnio mamy opady, częściej deszczu występujące tutaj u nas. I spójrzcie, jak mocnych dostała wybarwień, więc jedna odmiana, a bardzo dużo kolorów, bo często wchodzicie na stronę, a i tak dopytują się wszyscy, czy na pewno odmiana tak wygląda. No więc właśnie teraz mamy dowód, że pierwsze, kolejne kwitnienia są jednak nieidentyczne. Te płatki jednak bardzo wiele zależy od natężenia słońca, temperatury, jaka jest na dworze, wilgoci i opadów, jakie dana sadzonka otrzymuje. I oczywiście od pory roku, a także stanowiska, w jakim rośnie, więc gleba, miejsce nasłonecznienia. Tu naprawdę bardzo, bardzo dużo czynników ma wpływ na to, jak nam się nasza róża wybarwia.
I ta sama historia z odmianą Gigles. Wcześniej naprawdę to kwitnienie było bledsze, nawet zastanawialiśmy się, czy opisy nam nie kłamią, bo wszędzie w opisach widnieje jako odmiana czerwona, natomiast bardziej nam się wydawało taka malinowa czerwień, natomiast teraz rzeczywiście kwitnienie jesienne i ta barwa jest zdecydowanie ciemniejsza, mocniejsza, więc dziewczyna jest zmienna i róża widać też, jak kobieta bywa zmienną. A tu już kolejne kwitnienie New Imagine i też wydaje mi się, że to jesienne kwitnienie o wiele więcej barwy bordowej, barwy różowej, a barwa biała została całkowicie gdzieś jakby pominięta w tej odmianie. Przed nami konklawę. Piękny, morelowo-bursztynowo-łososiowy kolor. I spójrzcie, połowa września. Mnóstwo pąków jeszcze przed nami. Wszystko zależy od teraz od tego, jak pogoda dopisze, jak nam pozwoli na wykwitnienie tej róży. Róża, która jak widać oczyszcza się, osypuje. Nie ma z nią większego problemu. Kwitnie całymi gronami. Kwiaty pełne, rozetowe. Aż ugina się pod ich ciężarem, bo jednak tych pąków rozkwitniętych na jednym pędzie troszkę jest. Piękny, ciepły kolor. Taki kojarzący się z jesiennymi barwami i rzeczywiście
Wydała wysokie pędy przy tym kolejnym kwitnieniu. Porównując tutaj towarzyszki sadzone obok. Ale i to kwitnienie, mimo że poszło w pędy, to nie zapomniała też o, o kwiatach. No a teraz zabiorę Was na jedną z kwater różanych w pole, gdzie szykujemy się już powoli do kopania. Jak wiecie, wysyłka róż połowa października startujemy, więc pierwsze tygodnie października spędzimy na, na kopaniu i szykowaniu sadzonek do wysyłki. Trudno mi dojść w pole, co chwila zatrzymuje mnie jakaś odmiana. Tutaj Elina, zatrzymałam się przy niej, żeby pokazać Wam jedną rzecz, bo czasami zdarzają nam się Maile albo telefony z zapytaniem, co się dzieje z moją różą, co to za choroba, bo widać na płatkach pewnego rodzaju plamy, ale nie jest to żadna choroba, tylko niestety wynik deszczu. No i tego, że zmierzamy do jesieni. Niestety ta wilgoć w powietrzu jest większa, wilgotność powietrza, zwłaszcza rano, kiedy mamy takie gęste mgły i deszcze robią swoje, więc nie jest to żadna choroba, a tylko i wyłącznie efekt deszczu na płatkach. Jesteśmy w polu. Jesteśmy tuż obok teraz lawsonii. Spójrzcie, nadal jeszcze piękne wybarwienie, mocny kolor. Liście powoli zaczynają dostawać czarnych plam, ale oczywiście teraz to już nie jest ważne, bo szykujemy się do kopania. Ziemia bardzo mokra, zobaczymy jak będzie potem. Dla nas to dobrze, bo raz, że jest łatwiej kopać, a dwa, że jednak te korzenie będą pełne wilgoci, nie będą tak przesuszone rośliny do kopania. To jest bardzo dużą zaletą. Zresztą widać, że jest wilgoć, bo spójrzcie, kociak zainteresował się dżownicą, które bardzo lubią wyłazić po deszczu. Oczywiście chwasty niestety też, ale teraz to już jest nieważne, to już jest końcówka sezonu. Mimo wielokrotnego plewienia jednak chwasty idą naprzód, a zbyt mocne opryski przeciwko chwastom no, wstrzymują też rośliny, dlatego generalnie zawsze lepiej jest jednak to plewienie, co niestety po-, powoduje, że potrzeba jest rąk do pracy. Odmiana Super Trooper, nadal w mocnych pomarańczowych barwach. Kolejne kwitnienie.
Zakładamy już na sadzonki etykiety z nazwą odmian, tak żeby odmiany nie zostały pomylone. Każda jest
opisana. Staramy się, żeby co roku jak najmniej było e, tych pomyłek, dlatego no właśnie próbujemy zabezpieczać się już na tym etapie, kiedy róże kwitną w polu, jeszcze przed wykopaniem. W danej linii muszą mieć jak najwięcej
oznaczeń, etykiet.
A tutaj przykład róży, spójrzcie.
To dzieje się wtedy, kiedy nie usuwamy przekwitniętych kwiatostanów, bo mamy odmiany, w których jasno i wyraźnie pisze, że jest to odmiana samoczyszcząca, natomiast są odmiany, przy których takie przekwitłe grona musimy usuwać, bo większość róż, nie tylko zresztą róż, ale większość roślin ma to do siebie, że po kwitnieniu chce zawiązać owoce, wydać owoce, również róże. Są takie, które, którym bardziej na tym zależy albo mniej i tak jak tutaj, spójrzcie, róża wydała piękne, ozdobne owoce, które będą czerwienieć, ale przez to, że nie została ścięta taka gałąź, bo tylko część była wycięta podczas okulizacji, to róża poszła nam w owoce, a powinna jeszcze wydać mnóstwo kwiatów. Dlatego uczulam, warto usuwać przekwitnięte kwiaty, żeby mobilizować i zmuszać odmiany do kolejnego kwitnięcia. Z wyjątkiem odmian typu Karpatia, gdzie rzeczywiście jej celem jest wydanie dla nas owoców. Także prawie ostatnie rzuty okiem na jeszcze kwitnące pole, bo już kolejne ujęcia to będzie dla Was kopanie szkółki, więc ostatnie kwiaty w tym momencie, momencie, które widzimy jeszcze na polu, a potem będziemy już kopać szkółki i szykować róże do wysyłki.